Ta historia zaczęła się od cukierni, na którą kiedyś natknęły się księżniczka Elka i czarownica Kasia. Chodź tu szybko. Co myślisz? Ups, Ela nie potrzebuje trzeciego oka. No cóż, rudowłosy łasuch preferuje bukiety z cukierków. Właśnie takie, słodkie i piękne. A jej przyjaciółka dostała magiczne smakołyki. Wygląda na to, że są gotowe. Czas wracać do domu. Zapnij pasy. Startujemy! Co to jest? Nie wolno wnosić słodyczy do Królestwa Troomlandii. I wiemy dlaczego. Bo król Czeko Bob najadł się za dużo czekolady, a teraz boli go ząb. Rózia! Rózia! Tak, wasza wysokość. Lekarz powiedział, że Bob może pić tylko koktajle brokułowe. Fuj! Odtąd wszystkie słodycze były zakazane. Czy to wszystko? To takie smutne, kiedy słodycze trafiają do kosza. Ups, nie możesz ominąć ochrony z takim ogromnym chupa chupsem. Ale Ela wymyśliła plan. Królewskie przebranie. Ciekawe, czy to zadziała. A co tam masz? Zdejmij to. Ela wezwała na pomoc swoich magicznych ptasich przyjaciół. Jest fajniejsza niż Śnieżka. Ale Rózia też ma magicznych pomocników. Ale klapa. Hej, ile mini Rózi i ptaków policzyłeś? Skomentuj poniżej. Kasia wie, jak sprawić, by ogromna Hubba Bubba była niezauważalna. Raz, dwa, trzy. Ups, za bardzo się postarała. Pomoże jej lupa. O, tu jest! Nikt nie zauważy gumy we włosach. Zwłaszcza pod takim dodatkiem. Witam! Kontrola słodyczy? Żaden problem. Coś tu nie gra. Wygląda na to, że zadziałało.
Nie. Wszystko czyste. Świetnie. To było łatwe. A teraz najtrudniejsza część. Znalezienie mini słodyczy. Gdzie to się podziało? Magia mi pomoże. O! Zamiast gumy jest ogromny karaluch. Gdyby ktoś pytał, to mnie nie widziałaś. Hej, gdzie są wszyscy? Jak słodko! Jeśli włożysz jadalne kosmetyki do kosmetyczki, będziesz ładna i jednocześnie będziesz mieć przekąskę. Jakie przydatne pudełko na kosmetyki. Właśnie tak. Cześć! Witam. Nie możesz nigdzie wejść bez kontroli. Szminka. Cień do powiek. Dobra, wejdź. Wow, kamerdynerka idzie na randkę. Wow! Mogę trochę? Proszę, bardzo proszę. Masz tyle fajnych kosmetyków. Pięknie. Opsik! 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 O, Rózia ma alergię na słodycze. Lepiej pozbądź się dowodów, Elka.
Huh? Huh?
Witam. Hej, stój! Nie umiesz czytać? Żadnych słodyczy. Zabieraj to i wynoś się. Oszalałaś? Stać! Rózia zamarzła jak rzeźba. Czarownica wreszcie jest jeden na jednego ze Snickersem. Ach, jeszcze jeden kij. Jest tak smacznie. Wow, kamerdynerka też zna się na magii. Co ona knuje? Ale śmiesznie. Rózia dodała kilka ważnych szczegółów. Zobaczcie ten eksponat muzealny pod tytułem Łasuch.
Możesz zrobić sobie z nim śmieszne selfie. Możesz też spróbować się z nią podrażnić. I tak nie odpowie. Wyobrażasz to sobie? To sam książę Tomasz. Pożyczył pióro z kapelusza królowej i znalazł dla niego nowe zastosowanie. Wąsik pasuje do Kasi. Wow! Spójrz na te smakowite czekoladowe buty. Czy Elka może je wnieść? Nie, może je tylko założyć.
Uh-oh.
Cóż, nawet Kopciuszek by jej pozazdrościł. Proszę. Nie sądzisz, że trochę tu zimno? Nie! Tak! Ha, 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 ha! Elka została przyłapana na gorącym uczynku. Pa! Ups. O, ciepła temperatura zniszczyła buty. Nie zostały nawet obcasy. Kasia ukryła słodycze w uroczym kociołku. Może Rózia ich nie zauważy. Co jest w środku? Tylko słodki sznurek. Dzięki. Ups, puszysty przyjaciel zjadł wszystko do ostatniego okruszka. Księżniczka Elka ma strzały z piankami. Czy zamierza za ich pomocą polować na smoka? Nie, po prostu chce przechytrzyć Rózię. Zobaczmy. Smakuje okropnie. To wszystko, możesz wejść. Fajnie! Księżniczka pomaszerowała do zamku ze swoimi piankami. Udało się! Wow, tron i korona są w odpowiednim rozmiarze. La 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 la, la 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 la. Czas na przekąskę.
Mm.
Hej, czy to naprawdę możliwe? O, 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 biedny rycerz. Nie wiedział, że nie wszystkie strzały są jadalne. Będą musieli poszukać nowego strażnika. Wiedźma Kasia ma pomysł. Miotła udekorowana czekoladkami nie wzbudzi żadnych podejrzeń.
A psik! A, fajne rzeczy. Mogę wejść? Nie. Najpierw musisz zaparkować swój pojazd. Dziś są urodziny Rózi. Księżniczka dała jej prezent. Wiedziałam, że ci się spodoba. O, dzięki! Podczas gdy Ela rozmawia z kamerdynerką, Kasia daje jej zakazane słodycze. Nie będzie nawet Co to za zgromadzenie? Ale zło! Przyniosły cukierki i wrobili w nie Rózie! To nie jest moje! Jesteś zwolniona. A co z nami? Mamy koktajl warzywny. Fuj, ale ochyctwo. On potrzebuje Snickersa jak najszybciej. To niemożliwe! Czekolada wyleczyła królaczego Boba. Zasady się zmieniły. Od teraz Trumlandia nie pozwala na brokuły. Ich fani zostali wygnani. Królewska sprawiedliwość.